Witajcie, zapraszam do rozkładu dla ryb na marzec, o miłości oczywiście, energia osoby, wydarzenia, co tutaj karty będą chciały pokazać dla Was na te najbliższe tygodnie. Rozkład ogólny oczywiście nie rezonuje z każdym, nie ma takiej opcji, bierzecie to, co jest dla Was, a resztę pozostawiacie. Zaczynamy w imię najwyższego dobra dla wszystkich. Prosimy karty o informacje energetyczne. Komuś chodzi po głowie jakaś, nie wiem, stara miłość, jakieś mm, takie rozpamiętywanie, jakieś tęsknoty. No ja sobie tutaj myślę, jakby to mogło być, gdybym ja się do ciebie odezwał, gdybyśmy mogli uzdrowić coś, coś wyleczyć. Uwaga na takie mm, bujanie w obłokach, na takie odloty, bo wy macie taką swoją energię w tym miesiącu, bardzo waszą, e, która gdzieś tam was chce ponieść wysoko w jakiś świat fantazji. E, tu jest mowa o jakiejś niespełnionej miłości. Serce jest niespokojne, serce tęskni. Rozpamiętuje coś może, jakieś tutaj przeżywa ta osoba e, takie niezadowolenie, takie niepowodzenie. Poczułam, że, że to nie jest wcale tak, jak ja tego chciałam. E, pewne sprawy, które do tej pory były dla Was niejasne, może były gdzieś tam nieosiągalne tak informacyjnie, to tutaj będzie się to zmieniało. Przychodzi jakiś e, przełom w sprawie, e, która była tajemnicą na przykład, albo dotyczyła tej osoby, którą gdzieś tam skrywacie w sercu, takiej no wodnistej pani emocjonalnej. Tu jest energia takiej ukochanej kochanki. No i tutaj w związku z tą, a, z tą kobietą, no z tą osobą, płeć możemy zamieniać, pamiętajcie. To tu dochodzi do jakiejś zmiany, jakby mam jakieś poczucie ulgi, albo się czegoś dowiem, albo sobie coś rozjaśniam, albo sytuacja pomiędzy nami, ona się zmienia. E, takie tutaj okoliczności przychodzą, że wreszcie pyknie coś, no, bo już za dużo było dźwigane na pleckach, za długo już to nosiłem.
Ale tak, ktoś ma taki dylemacik. Ja jestem zakochany. E, przeżywam coś dogłębnie, ale nie mówię o tym tobie. Nie powiem ci i nie powiem nikomu, że ja za kimś tęsknię. I e, tutaj czuję energetycznie brak uwolnienia i czuję taki pociąg niesamowity, tak mnie gdzieś niesie e, do tej osoby, do tej specyficznej osoby, do tej relacji, która gdzieś tam może obumarła, się zakończyła, ale ja chciałbym, żeby ona żyła. Ja nie, ja nie potrafię tego wytłumaczyć. E, nie potrafię jakby sprecyzować tych energii, dlaczego tak się zadziewa, bo tutaj nastąpił koniec albo nastąpi w najbliższym czasie zakończenie tej relacji, która jakby miała swoje rozstania i powroty, która była jakaś odgrzewana. Tu przyszedł koniec. Ale, ale nie we mnie. We mnie jeszcze coś żyje. Tylko że wy nie macie kontaktu i nie zamierzacie go mieć w najbliższym czasie, bo on go blokuje. Ten zimny pan. Bo stwierdza, że on musi to wszystko ogarnąć swoją głową. No, wezmę to na chłodno. Tak to potraktuję. Nie mogę pokazać tych uczuć. Ja nie mogę tego tak tutaj uzewnętrzniać się z tym. Ja bardzo dużo czuję, jestem takim wrażliwcem, ale no nie, no jak to, nie przystoi. Zajmę się lepiej pracą, tym, tamtym. Rączki cały czas, żeby były zajęte, żeby główka miała lżej, on tutaj tak myśli. I tak w ten sposób jest ucieczka od tego, co czuje, od tego, co tam siedzi w duszy, gra w sercu, wzywa, coś tam mówi, nie daje spokoju, przypomina o sobie. No ale jak zajmiemy rączki pracą i, i różnymi, no nie wiem, zajęciami, projektami, cokolwiek to jest, choćby było jakieś majsterkowanie w garażu, ale wtedy główka ma lżej. Będę się starał jakby starać utrzymywać ten, ten dystans, jakiś chłód, jakieś granice, jakiś zdrowy rozsądek w tym wszystkim, ale nie jest to łatwe wcale dla mnie, bo ja mam dużo uczuć i emocji w związku z jakąś sytuacją, która może dotyczyć przeszłości. Osoby, z którą jakby się nie układa albo nie układało, smuteczków jest, tęsknociki takie tutaj przelatują.
No, wy możecie odbyć jakąś podróż, która na przykład będzie miała na celu uleczyć was, uzdrowić z tej, z tej relacji. A niektórzy to będą zapraszać tą swoją osobę na jakiś wspólny wyjazd, na jakąś taką może nawet krótką wycieczkę, cokolwiek to ma za znaczenie, żeby zmienić na chwilę miejsce, żeby otoczenie było troszkę inne, bo to ma nam pomóc się pojednać na przykład. Będę o to walczył, ale to jest e, tak na chłodno cały czas robione, tak pod kontrolą. Ten król tutaj nie, nie pozwala, żeby mu się coś wyślizgnęło, żeby mu się coś wyrwało niechcący, nie. A karty mówią, dbaj o stabilność, dbaj o związek, dbaj o miłość. Stwórz tutaj jakiś bezpieczny kąt taki energetyczny dla ciebie i dla tej osoby. Zainwestuj w relację, w jakiś związek, ten, który jest dla ciebie ważny. No, macie iść w kierunku e, tworzenia, kreowania i wzmacniania więzi w waszej relacji. Taka jest dla was rada, żeby, żeby tutaj o coś zadbać i to jakby upiększyć, wzmocnić, nie pozwolić tak po prostu, e, żeby się rozeszło po kościach. Także ta, e, to pojednanie, ta próba właśnie scalania może być bardzo e, przyjemna, ale żeby ten król nie był w tym wszystkim taki, taki chłodny, tak on jest mało emocjonalny, mało porywczy, taki, nie ma w nim takiego entuzjazmu, charyzmy, tak wszystko robi tak mm, z bardzo małą dawką e, emocji, tak dozuje, a to dozowanie to powoduje tylko takie braki, taki brak spełnienia, brak szczęścia, brak radości, bo, bo ta jego kontrola jest przesadna i to pokazuje takie, no, niełatwe tygodnie do współżycia z nim. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.